Bo teraz tak, wiemy, co cię zaskoczyło, jak przyszłaś do pracy w szpitalu, jeszcze jako położna, a co cię zaskoczyło, jak przyszłaś do pracy jako rejestratorka, czy jak przyszłaś? No ty tam mówisz, że płynnie trochę przejmowałaś te obowiązki, więc może cię tak bardzo nie zaskoczyło, ale jednak może było jakieś coś takiego, co byś mogła powiedzieć, że nie spodziewamy się na tym stanowisku pracy.
No jest coś takiego, co mi przychodzi od razu do głowy, czyli takie największe zaskoczenie i jednocześnie bym to połączyła z takim krzywdzącym mitem na temat rejestratorek medycznych, na temat pracy na rejestracji, jest to, że rejestratorka to jest osoba, to jest sekretarka, która odbiera tylko telefony. Z tym się spotkałam i ja też trochę po części idąc na to stanowisko, bo ja miałam wspomniane o tym, że moja praca też będzie na rejestracji częściowo, to ja myślałam, no przecież to jest odbieranie telefonów i obsługa pacjenta na miejscu.
Mhm.
To błędne przekonanie właściwie ciągnie się już od właścicieli placówek, od lekarzy, pielęgniarek, asystentek stomatologicznych, po samych pacjentów. I tak naprawdę to jest już właśnie od rozmowy rekrutacyjnej. Jak idzie się na tą rozmowę, no to idę na stanowisko rejestratorki medycznej, będę odbierać telefony. No, żadna filozofia, odbierać telefony umiem. Tutaj właściciel placówki wymaga odbierania telefonów, wspomni też o różnych tam rzeczach typu obsłudze pacjenta na miejscu, jakieś dodatkowe zadania, ale głównie to jest właśnie ten pacjent dzwoniący, nie? I dalej idąc, to niesie po prostu później konsekwencje całego funkcjonowania zespołu, bo jeżeli szef nie traktuje tej rejestratorki jako członka zespołu medycznego, później lekarz jej nie traktuje, no bo to jest ta osoba, tu, która odbiera tylko telefony, asystentki, pielęgniarki i tak dalej, one nie komunikują się z tą rejestratorką, bo nie traktują jej właśnie jako tego członka. I ja
No to trzeba mieć takie dużo samozaparcia, asertywności,
się przebić.
żeby się tam przebić, nie?
Właśnie, to też mnie trochę dotknęło, jak pracowałam w innym zespole, to był zespół stomatologiczny i dochodziło do takich sytuacji, że dzwonił pacjent i on mówi, no bo ja tutaj widzę na stronie, że wy macie promocję, tutaj wybielanie razem z higienizacją, proszę opowiedzieć coś w tym temacie, bo widzę, że macie higienizację nowym jakimś tam sprzętem. I ja pierwsze słyszę. Rejestratorka obsługująca pierwsze słyszy, że jest jakaś promocja, że jest jakiś pakiet i że jest jakiś nowy sprzęt, którym można robić higienizację. I to było takie zaskoczenie, że to ja jestem członkiem tego zespołu, no bo ja rozumiem, jestem niemedyczna, tak?
Mhm.
Ale obsługujemy pacjenta, no to jesteśmy jednym zespołem.
Nam się to jeszcze czasami udaje, bo jeżeli wraz z nowym sprzętem klient dodaje jakąś usługę, często jakby informuje nas o tym, że dodajcie taką usługę, to jeżeli my prowadzimy tą rejestrację telefoniczną, to od razu jest taka czerwona lampka, stop, stop, jaka usługa, dlaczego ta usługa, kto ją będzie wykonywał, ile ona będzie trwała, ile ona kosztuje i co się dzieje, bo nam nic nie mówisz, nie? Więc czasami, jeżeli jeszcze oprócz pracy rejestracji jesteś też, nazwijmy to, administratorem tego systemu, który jest w gabinecie, to masz ten plus, że pewne rzeczy muszą przejść przez ciebie również, nie? Że cię nie ominą.
No właśnie, a i te takie przekonanie członków tego zespołu, że ta rejestratorka tylko odbiera telefony, właśnie przekłada się na całe funkcjonowanie przychodni, a cierpi kto na tym? No pacjent. Pacjent, tak, bo on nie jest obsłużony według standardów takich wysokich, on nie jest zaopiekowany, bo on się styka z informacją nie wiem. No i teraz
No ale wtrącę ci się w zdanie, bo jestem przekonany, co myślą właściciele, to znaczy myślą tak, no jak nie wiesz, to przecież jestem na miejscu, możesz się zapytać. A co myślą rejestratorki? Broń Boże, nie będę mu zawracał gitary, bo ten lekarz ma bardzo dużo na głowie i ja się nie będę ze swoim pytaniem tam jeszcze narzucała, nie? Że nie chcę wyjść na tą, która nie wie. Być może powinnam to wiedzieć. Nie?
wiesz co, to jest właśnie wpływa na to, czy rejestratorka czuje się pewna siebie. Jeżeli ona ma wiedzę na dane tematy, to ona wręcz z taką chęcią wypowiada się na temat usług. Ona jest od promowania, często też i od sprzedaży tych produktów, tak? Więc jak ona ma swobodnie, bez stresu sprzedawać czy mówić o tych produktach, jak ona nie ma o nich pojęcia? Ona się stresuje później przed tą rozmową, tak? Ale już tu jeszcze dodam taką sytuację właśnie, bo mój mąż na co dzień zajmuje się centralami telefonicznymi, wdraża telefonię głosową w placówkach medycznych i całkiem niedawno miał taką sytuację, mi opowiadał, że wdrażał właśnie system w placówce medycznej, gdzie właścicielem jest lekarz. I oni tam dogrywali różne rzeczy, ustalali szczegóły i tam był temat zapowiedzi, czyli tego, jak pacjent jest witany, po kolei, co słyszy, co może wybrać. No i ten lekarz się zastanawiał, no jakby to zaprojektować. No i mój mąż mówi, no to proszę zapytać pana rejestratorki, nie? Jak ten pacjent dzwoniący się zachowuje. No i on był oburzony, ten lekarz podobno, że jak można pytać rejestratorkę, przecież ona w ogóle się nie zna na niczym, jest osobą niekompetentną. I tutaj dochodzi do takich abstrakcji, że lekarz, właściciel zatrudnił rejestratorkę, bo to on zatrudnił i ona nawet nie jest już dla niego specjalistą od obsługi pacjenta dzwoniącego. Że tu wchodzimy jeszcze na kolejną abstrakcję, że rejestratorka to tylko odbiera telefony, a tutaj to już nawet nie zna się na swojej pracy, czyli nawet nie umie jakby obsłużyć. Więc tu jest to zaskoczenie dla mnie, jakby do tematu, który zadałeś, zaskoczenie i ten mit krzywdzący, to jest to właśnie niedocenianie, ile rejestratorka robi rzeczy na tej rejestracji. No, to jest numer jeden mój.
No, ja powiem też ze swojej perspektywy, czasami to bywa tak, że przychodzi do nas klient, który ma tam odbieralność połączeń na wysokości tam, nie wiem, 30-40%, po prostu tych połączeń nie odbiera z różnych względów, to już tam nie wchodźmy w szczegóły.
Okay.
I zwykłe odbieranie tych połączeń doprowadza do tego, że nagle ma pełny grafik, tak? Wcześniej tam myślał coś marketingowo, jakieś marketplace'y, coś, a wystarczyło po prostu te połączenia, które są, odbierać. Nie, nic więcej, nic jakiegoś, nazwijmy to, specjalnego, nie? I często tak często jest, że wiesz, mamy w miejscu, w swojej placówce jakieś problemy do rozwiązania i to najprostsze rozwiązanie jest możliwe, a my wymyślamy gdzieś jakieś tam zdecydowanie dalsze, tak? Ten lekarz miał tutaj na miejscu rejestratorki, żeby się ich spytać, w jaki sposób witać, żeby to było dobrze, a on gdzieś tam szukał myślami.
No, świadczy to tylko o nim, tak?
Wyobraź.
No bo skoro zatrudnił nawet rejestratorkę, która no nie miała jakby od samego początku tych takich umiejętności, nie była dla niego specjalistą do spraw obsługi pacjenta, no to uważam, że jeżeli jest właścicielem placówki, to trochę w jego obowiązku dla dobra jego i pacjentów jest to, żeby dać narzędzia tej rejestratorce, żeby ona tym specjalistą była. To jest jakby tutaj też klucz, nie?
Mhm.
Więc to świadczyło, dodam tylko jeszcze, że naprawdę bardzo duża klinika, jak jeszcze mąż mówił, po prostu wyremontowana, super, ekstra, piękna strona, wszystko pięknie opisane, tutaj wdrożenie centrali i tak dalej, wszystko na najwyższym poziomie, prywatna placówka i lekarz, który tak wypowiada się o rejestratorce, nie? Z jednej strony mnie to jeszcze zaskakuje, a z drugiej tyle tego słyszę, bo nie tylko słyszę właśnie od wdrożeń od mojego męża, ale też i dziewczyny mi na moich social mediach piszą, też na szkoleniach nieraz, jak się spotykam z dziewczynami, widzę, że tak jest i mimo, że to się zmienia powoli, no bo są takie spotkania jak teraz, są szkolenia, są osoby, które właśnie mówią coraz częściej o tym, jak istotnym ogniwem przychodni jest rejestracja, to nadal jeszcze to nie dociera do wielu osób, nie?